Honda Shadow. Cześć, tu Moto Bartek z tej strony. Dzisiaj zapraszam Was na relację z mojej podróży z Krakowa do Ustrzyk Górnych, czyli Kraków Bieszczady. trzysta kilometrów w jedną stronę motocyklem, a na miejscu jeszcze Wielka Pętla Bieszczadzka, ale o tym za chwilę. Po drodze zatrzymywałem się w piękniejszych miejscach. E, tutaj no, widoki nieprzeciętne, naprawdę. Cały czas, kiedy jedziesz, masz ochotę się zatrzymać i zobaczyć co piękniejsze miejsca. Niestety nie ma na to na tyle czasu, ale jak już dojechałem na miejsce do Ustrzyk Górnych, gdzie za chwilę tu zobaczycie mój kemping, rozbiłem się na kempingu i, no i udałem się na zasłużony posiłek po trzystu kilometrach drogi, sześć godzin motocyklem. Zjadłem pyszny placek po bieszczadzku, który tu widzicie. No i udałem się w dalszą drogę. A dalsza droga to opisywana wielokroć Wielka Pętla Bieszczadzka. Jest też mała pętla bieszczadzka, ale ja postanowiłem pokonać tą dłuższą Wielką Pętlę Bieszczadzką, która ma sto czterdzieści kilometrów. Wiedzie wokół Bieszczad pięknymi widokami. Tutaj zobaczycie, no, zatrzymałem się przy stacji kolejki bieszczadzkiej, którą też myślę, że warto się wybrać. Ja niestety nie miałem na to czasu, ale no, to musi być też bardzo fantastyczna przygoda. Punkty widokowe co chwilę, no tak jak tutaj widzicie, jest naprawdę gdzie się zatrzymywać i co oglądać. Przepiękne miejsca, no trudno to opisać, trzeba po prostu pojechać, trzeba zobaczyć. Tak, <clears throat> tak jak już mówiłem, wybrałem się z Ustrzyk Górnych <clears throat> w kierunku Ustrzyk Dolnych przez Wielką Pętlę Bieszczadzką. <clears throat> Dalej do Leska i z powrotem do Ustrzyk Górnych. Więc zrobiłem taką pętlę, pętla, Wielka Pętla Bieszczadzka ma sto czterdzieści kilometrów. Wiedzie drogami takimi właśnie przez park, no, no prze, przepiękne widoki, <clears throat> dużo zakrętów i tym samym dużo motocyklistów. Naprawdę sporo motocyklistów mijałem po drodze i te całe kolumny motocyklowe, więc no, motocykliści garną i często do Bieszczady, ponieważ no, no jest tam naprawdę gdzie pojeździć, jest dużo tych zakrętów. Z tym, że trzeba uważać, niektóre zakręty są bardzo, bardzo ostre, <clears throat> do tego stopnia, że niektóre zakręty są agrafkami i to takimi <clears throat> no, sto osiemdziesiąt stopni, gdzie trzeba zwolnić do tych czterdziestu na godzinę, więc trzeba, trzeba uważać. Drogi też nie, nie są naj, najlepsze, więc jest sporo dziur, takich wybojów, no więc trzeba dostosować prędkość i, i, no i wedle swoich umiejętności jeździć. Natomiast no, przeżycie jest niesamowite i no, każdemu polecam, jeśli tylko masz czas i ochotę i, i, i możesz, no to, to wybierz się w Bieszczady i, i, i Wielka Pętla Bieszczadzka. No naprawdę super przeżycie jak dla mnie. <clears throat> W sumie w Bieszczady, tak jak mówiłem na początku, z Krakowa do Ustrzyk Górnych, do schroniska P T T K, które bardzo polecam. Na miejscu okazało się, że jest również koncert muzyki reggae i też małe przedstawienie, które potem może na filmiku pokażę też na końcu, więc też miło spędzałem czas <clears throat> pijąc już piwko wieczorem po, po podróży. W sumie przejechałem siedemset pięćdziesiąt kilometrów, czyli trzysta kilometrów w jedną stronę, trzysta z powrotem, no i, i również <clears throat> sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt kilometrów Wielką Pętlą Bieszczadzką. W sumie siedemset pięćdziesiąt kilometrów. No, super, super przeżycie, super przygoda. Pogoda, jak widzicie, no przepiękna, także widoki i, i, i pogoda dopisywały. <clears throat> No było miejscami również zbyt ciepło, kiedy wracałem już w sobotę do domu. <clears throat> Zrobiło się bardzo gorąco, było tak ponad, mocno ponad trzydzieści stopni, więc wtedy, kiedy no, tę prędkość musiałem dostosować do, do ruchu na drodze i była ona mniejsza niż czterdzieści na godzinę, no to, no to już było za gorąco. Natomiast <clears throat> jak się jechało sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, sto, mniej więcej takimi prędkościami jeździłem, no to, to upał nie doskwierał i, i był przyjemny chłodek wynikający z pędu wiatru. <clears throat> Bardzo, <clears throat> bardzo <clears throat> doceniłem szybę, tak? No jednak szyba bardzo się przydała, ponieważ no, w takim parku bieszczadzkim dużo owadów, szczególnie wieczorem, kiedy wracałem już z tej pętli bieszczadzkiej do Ustrzyk Górnych, szyba była cała czarna, a moja kurtka była piękna i nie, nie zbrudzona owadami, więc, więc jakby szybę bardzo polecam i, i no cieszę się z tego zakupu, cieszę się, że, że tą szybę wybrałem, bo gdyby nie ona, to moja kurtka zamiast brązowa byłaby czarna i ciężko byłoby ją doczyścić. <clears throat> No tutaj zostawię Was jeszcze chwilę z tym filmem, w którym nagrywałem jazdę po Wielkiej Pętli Bieszczadzkiej. I na koniec, tak jak mówiłem, jeśli dotrwacie do końca filmu, to pokażę Wam film z przedstawienia, które, na którym byłem na moim kempingu P P T K w Ustrzykach Górnych, <clears throat> gdzie odbywał się koncert reggae, no można było wypić piwko, potańczyć, było też takie małe przedstawienie, więc bardzo przyjemnie. Hmm. <clears throat> W sobotę wróciłem do, do domu, trzysta kilometrów, więc powtórnie przejeżdżałem przez, częściowo przez Wielką Pętlę Bieszczadzką. Znowuż te piękne widoki. No naprawdę, naprawdę warto, warto. Jeśli, jeśli, jeśli lubisz takie podróże i motocyklowe, no i, i lubisz pojeździć motocyklem po winklach, składać się w zakrętach, to polecam Ci Wielką Pętlę Bieszczadzką, ponieważ jest to no, no naprawdę super przeżycie. Bardzo fajnie się jeździ i no, mogę każdemu to polecić. A teraz zostawiam Was na chwilę z filmem po Wielkiej Pętli Bieszczadzkiej i na koniec wrócę z przedstawieniem w Ustrzykach Górnych P P T K. Miłego oglądania.
Tak, cieszę się, że dotrwaliście do końca filmu. No widoki, tak jak mówiłem, no nieprzeciętne, nie kłamałem. Naprawdę jest co oglądać. Ja wybrałem się na Wielką Pętlę Bieszczadzką wieczorem, kiedy ruch już był mniejszy i no praktycznie droga cała moja, więc <laughs> można powiedzieć, że no jechało się bardzo fajnie. <clears throat> Nie było już takiego upału, takiego skwaru jak w czasie dnia, w ciągu dnia, więc jechało się bardzo przyjemnie. Do kempingu dojechałem mniej więcej na godzinę dwudziestą pierwszą do Ustrzyk Górnych, gdzie, tak jak już mówiłem, czekała mnie niespodzianka, koncert muzyki reggae plus przedstawienie. Można było napić się piwka, jeszcze coś zjeść, więc miło spędzałem czas. Oglądajcie. <clears throat> A teraz czas na zapowiedziane przedstawienie. Miłego oglądania.
Full of a style, make it full of a passion. Me chanting for the mic like a real champion. Full of a style, full of a energy. The community, the country for the sun, them community.
Many, many roads, many directions. People, make your decision. So many directions. Right now, right now, right now, right now.
Tym samym żegnam się z Wami do następnego filmu. Dzięki za oglądanie. Do usłyszenia. Cześć.